Boże Narodzenie, Wielkanoc to są dla nas takie bardzo ważne wydarzenia w dziejach Pana Jezusa. A tymczasem uroczystość zesłania Ducha Świętego jest no, kwintesencją wszystkiego tego, co Bóg dla nas czyni, ponieważ Pan Jezus umarł na krzyżu, żeby nas oczyścić z grzechu, a potem w historii Kościoła daje nam Ducha Świętego. Duch Święty przychodzi w dniu Pięćdziesiątnicy, będziemy to świętować za dwa tygodnie. Przychodzi w dniu Pięćdziesiątnicy Duch Święty i potem Duch Święty działa, działa w sercach naszych. I po to Duch Święty czyni to wszystko, co właśnie Pan Jezus dla nas wysłużył, tak, przez śmierć i zmartwychwstanie, po to, żebyśmy mogli przeżyć to, co dzisiaj przeczytaliśmy w drugim czytaniu z Apokalipsy, że otwiera się dla nas świątynia w niebie, czyli Królestwo Boże otwiera się dla nas. To Królestwo Boże wymaga, aby w nas dokonało się przez Ducha Świętego oczyszczenie, bo nie wystarczy, że człowiek uzyska odpuszczenie grzechów, bo odpuszczenie grzechów to jest tyle, że już grzech nie, no, nie ciąży na nas i nie zagradza nam drogi do nieba. Natomiast aby się spełniło to, co w błogosławieństwach ośmiu jest powiedziane, że błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. To właśnie Duch Święty czyni to, żeby nasze serca stały się czyste. I ten obraz Królestwa Bożego, Jerozolimy Nowej, jest pokazany w ten sposób, że tutaj fundamentem tego dzieła jest, jest dwanaście warstw fundamentu i to jest dwunastu apostołów Baranka, czyli dwunastu apostołów, tak? Wśród których głową, jak Pan Jezus to ustanowił, jest Piotr, a można powiedzieć drugą głową, którą też Pan Jezus ustanowił, taką można powiedzieć duchową, jest święty Jan. Te dwie osoby, ale jest dwunastu apostołów i na tym fundamencie no, zasadza się nasze zbawienie. Kto jest dla nas no właśnie tym kluczem do tego, żebyśmy tam weszli, do, do tego Królestwa Bożego. I tym kluczem jest baranek, czyli Pan Jezus, tak? Pan Jezus. On dla nas otworzył tą drogę, otworzył. I teraz zobaczcie, co Pan Jezus mówi yy, no, do nas właśnie, jak, jak dojść do tego Królestwa Bożego. Mówi tak, że kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę, tak? Pan Jezus ma naukę o tym, jak dojść do Królestwa Bożego, jak wejść do tego Jeruzalem. Pan Jezus ma na ten temat naukę dla nas. A my mamy problem, że my z trudem tę naukę przyjmujemy. Z trudem, ponieważ nie bardzo lubimy słuchać w ogóle nauk jakichkolwiek i nam sprawia trudność, że ktoś nas poucza i jeszcze to się dzieje poprzez pośrednictwo ludzkie. To nam sprawia trudność. Natomiast Pan Jezus mówi, co zrobić, żeby nam było łatwiej. Otóż mówi tak, jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę. Kluczem do tego, żeby naukę Pana Jezusa przyjąć, I przyjąć ją, no, można powiedzieć, z ust tutaj ludzi w Kościele, tak? I nie zawsze każdemu jednakowo pasuje to, co jest w Kościele. I teraz, żeby tą naukę przyjąć, mimo tego, że jest przekazywana przez Kościół, jak święty Paweł powiedział, naczynie gliniane, kostropate, które czasami no, nie spełnia tego, co byśmy chcieli. Ale kluczem jest to, żeby umiłować Pana Jezusa. Jeżeli się przywiążemy w tym życiu do Pana Jezusa, to będziemy zachowywać Jego naukę z miłości do Niego. I jeżeli On będzie w naszym życiu najważniejszy, to wtedy będziemy żyć już tu na ziemi, no w tej bliskości z Nim, tak? Będziemy żyć w bliskości z Nim. A y, proszę zobaczyć, że y, Jan w Apokalipsie, w tym dzisiejszym fragmencie mówi, tam mówi, co tam jest w, tej, w tym Królestwie Bożym, do którego właśnie jesteśmy prowadzeni. I mówi rzecz bardzo ciekawą, którą chciałbym, żebyście zrozumieli. Mówi tak święty Jan: a świątyni w nim, czyli w tym mieście Nowym Jeruzalem, nie dojrzałem, bo jego świątynią jest Pan Bóg Wszechmogący oraz Baranek. My tu na tym świecie żyjemy, no, szukając obecności Boga i Pana Jezusa w świątyniach tutaj uczynionych ludzką ręką, przychodzimy na przykład na Bielany, tak? Bo tu jest świątynia, jest Pan Jezus obecny w Najświętszym Sakramencie i są świadkowie, którzy pomagają nam, yy, nam właśnie Pana Jezusa odkryć w swoim życiu. Tacy świadkowie jak ksiądz proboszcz i inne osoby, które tu posługują. I to są takie ziemskie świątynie. A w, w Królestwie Bożym nie ma takiej ziemskiej świątyni, ponieważ świątynią w Królestwie Bożym jest Pan Jezus i jeżeli jesteśmy złączeni z Nim węzłem miłości i jeżeli przez Ducha Świętego ten właśnie Pan Jezus, Baranek, mieszka w nas, to już mamy obecność Boga i w Królestwie Bożym nie będzie innej obecności Boga, jak obecność Boga w nas. Bóg żyjący w człowieku, bo, bowiem doprowadza Pan Bóg przez właśnie swoje dzieło zbawienia do tego, że my się łączymy sercem, miłością z Bogiem i Jego Synem, Panem Jezusem. I innej świątyni jak jedność i miłość z Bogiem już wtedy nie potrzeba. A w tym życiu uczymy się tego, kochani. Dążymy do tego. I chodzi o to, żeby w największym stopniu dokonało się w nas to pokochanie, to związanie się z miłością, z Jezusem i z Ojcem. I ono już nas wtedy przygotuje do Królestwa Bożego w przyszłości. Kiedy Duch Święty działa w naszych sercach, to wtedy On właśnie nas do tego przygotowuje i daje nam pokój w sercu, że żyjemy Bogiem na co dzień. I daje nam też Duch Święty tą tęsknotę, że Pan Jezus przyjdzie, tak? Że Pan Jezus przyjdzie i to przyjdzie właśnie, jak sam mówi, niebawem, tak? Gdybyście mnie miłowali, to byście, no, tę naukę i to wszystko przyjmowali ze względu nie na Kościół, ze względu nie na ludzi, którzy o tym mówią, tylko ze względu na Pana Jezusa osobiście, który jest najważniejszy w naszym życiu. I mówi Pan Jezus, że niebawem przyjdzie, a tymczasem przyjmijcie od Ducha Świętego Tą zapowiedź. To wam powiedziałem, zanim to nastąpi, zanim to nastąpi, że Pan Jezus przyjdzie do nas, tak? To wam powiedziałem, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Na kartach Ewangelii w wielu miejscach jest o tym, że właśnie wtedy, jeżeli jesteśmy gotowi, to z tęsknotą czekamy, tak? I chodzi bardzo o to, żeby Kościół obecny i żeby każdy z nas czekał, aby bardzo właśnie czekał, tak, na Pana Jezusa. A stanie się to, jeżeli w tym już życiu będziemy Go miłowali i będzie dla nas bliski.